Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V. Przed nami doktor Piotr Siła, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Mińsku Mazowieckim, a do jego gabinetu sprowadziła nas informacja, że niebawem e, Miejski Dom Kultury otrzyma ponad siedemset tysięcy złotych z Urzędu Marszałkowskiego. Co się stało, panie dyrektorze, i dlaczego tak mało?
To jest dużo. Po raz pierwszy Miejski Dom Kultury w Mińsku Mazowieckim sięga po tak duże pieniądze, po tak dużą dotację. W ubiegłym roku napisaliśmy projekt na wymianę okien i poprawę stanu technicznego, a, a także stanu kulturalnego Miejskiego Domu Kultury. Mm, Oprócz tego, że w całym pałacu wymienimy okna, kupimy również duży, prawdziwy koncertowy fortepian.
Ale to będą okna pałacowe, takie prawdziwe, tak?
Okna pałacowe odtworzone, skrzynkowe, wszystko oczywiście zgodnie z to, to, co ustalił z nami pan konserwator zabytków, wszystko pod jego bacznym okiem.
Z tego, co ja wiem. Aha. Aha. Tak jak kiedyś było. Mhm.
Oprócz tego, tak jak wspomniałem, kupujemy duży fortepian, kupujemy schodołaz, likwidujemy progi, profesjonalne nagłośnienie kinowe, także ta poprawa.
A co to będzie ten schodołaz, bo to mnie zafascynowała ta nazwa.
To jest, to jest urządzenie, które pomaga wózkom inwalidzkim wjechać na, na schody, czyli będzie można wjeżdżać wózkami inwalidzkimi na pierwsze, drugie piętro.
Czy taka pochylnia jakby, taka troszeczkę taka...
To jest takie urządzenie, które chodzi po schodach po prostu. Na to się stawia wózek i to wciąga.
Aha. Coś takiego już jest tutaj w Mińsku gdzieś, żeby ludzie mieli...
Nie, chyba nie. Ja się z czymś takim nie spotkałem, tak.
Chyba nie ma. Pierwszy raz. Aha. Pierwszy raz, pierwszy w Mińsku, pierwszy schodołaz.
U nas, u nas nie można zrobić windy i stąd ten schodołaz właśnie.
Aha, mhm, mhm. Czyli ten pałac, bo już tutaj dużo rzeczy zrobiono, przecież już ile pan wydał na remont tego pałacu przez te dwa lata?
Wydaliśmy, wydaliśmy sporo pieniędzy, prawie trzysta tysięcy, natomiast to jest tylko dziesięć procent. Przed nami jeszcze dużo różnych modernizacji. Cała instalacja przeciwpożarowa, instalacja elektryczna, P P O S, więc to, to wszystko będziemy robić. W tym roku też część zrobimy, a resztę w przyszłym.
Czyli teraz ponad milion i jeszcze z milion by się przydało na to, żeby dokończyć.
Teraz około miliona. No, mi się wydaje, że, że nawet więcej jak milion, bo, bo całe pierwsze piętro, całe drugie piętro, obie klatki boczne, tego jest sporo.
Mhm. A co z piwnicami?
Piwnice w tym roku zostały osuszone, posprzątane.
Mhm.
Założyliśmy centralne ogrzewanie, żeby temperatura była dodatnia, żeby pozbyć się wilgotności i grzyba. I dzisiaj pełnią one funkcje magazynowe.
Rozumiem. I tak będzie do końca, czy jeszcze będą inne funkcje pełniły kiedyś w przyszłości?
Znaczy my mamy tylko kawałek piwnicy, bo resztę zajmuje restauracja, ale to, co mamy, nam wystarcza na razie na przestrzeń magazynową.
Mhm. No to znany temat od wielu lat. Co z restauracją, panie dyrektorze?
Chyba ma się świetnie, z tego co wiem.
Nie zamierza pan nikogo stąd wypędzać?
Nie, wprost przeciwnie. Bardzo dobrze nam się współpracuje.
Mhm.
Restauracja istnieje dwadzieścia sześć lat i jest, myślę, dobrym miejscem na gastronomicznej mapie Mińska Mazowieckiego.
Tak jest, tu jest miło rzeczywiście, ale swego czasu właściciel narzekał, że nie może organizować wesel w pałacu. Pan nie, nie przystanie na wesela.
Znaczy ja się na wesela godzę i bardzo chętnie je organizujemy.
Mhm.
W tamtym roku był taki, był taki problem, że mieliśmy remont, tak, więc to też w jakiś sposób utrudniało.
Bale, wesela też tak. Mhm. No tak, to nie może. No.
W tym roku są chyba zaplanowane na wakacje dwa wesela. Oczywiście wszyscy, którzy chcą wesele w pałacu, są bardzo mile widziani. Teraz jest ładnie i dziedziniec, i wnętrza, więc zapraszamy wszystkie młode pary do tego, by bawić się w pałacu.
Czyli nie ma przeszkód żadnych, żeby tutaj imprezy nie tylko kulturalne urządzać. No, skoro wesele, to też trochę kultury jest tam na pewno, ale kultura weselna też jest y, mi, mile widziana.
Tak, jak najbardziej wszyscy, którzy mają, mają pomysł na imprezę czy na, na współpracę z Miejskim Domem Kultury, wszystkie organizacje pozarządowe, fundacje, stowarzyszenia, również te nieformalne towarzystwa, które się tworzą w Mińsku, są mile widziane.
Aha. Mhm.
Nawet pomyśleliśmy nad, taką, nad takim hasłem Miejski Dom Kultury, czyli M D K, miksujmy dobrą kulturę. Może byśmy razem wszyscy w jakichś spotkaniach czy w jakichś burzach mózgów robili razem coś fajnego.
Mhm. No tak mi się marzyło kiedyś jakaś społeczna rada kultury tutaj w Mińsku y, przy dyrektorze M D K u.
Zapraszam, wszyscy jesteście mile widziani.
Ale nie będzie ciała, y, które ktoś zorganizuje. Po prostu można przyjść i, i, i powiedzieć, co kogoś dręczy.
Ja, ja mam takie zdanie, że nic na siłę.
Aha. A jeśli by się zawiązało kilka osób i przyszło tutaj jako ciało doradcze, to pan dyrektor by przyjął te osoby oczywiście.
Bardzo proszę. Bardzo chętnie wszystkich wysłuchuję i w ogóle wsłuchuję się w to, co mówią mieszkańcy, to, co, czego mieszkańcy oczekują.
Mhm.
Ja tu nie jestem dla siebie i żeby swoje gusta zadowolić, tylko właśnie by wyjść naprzeciw temu, czego oczekują mieszkańcy Mińska.
No i pytanie, które mnie szczególnie dotknęło, a właśnie brak imprezy bardzo dobrej, jedynej na Mazowszu tego rodzaju, czyli kolejnego festiwalu kapel i śpiewaków ludowych. Co się, panie dyrektorze, wydarzyło?
Była próba reaktywacji, ponieważ moja poprzedniczka zlikwidowała ten festiwal. Ja przychodząc tutaj postanowiłem go jednak spróbować reaktywować.
Na koniec swej działalności tutaj, tak?
Tak. Ja próbowałem przez dwie edycje go podnieść, niestety się nie udało. W moim odczuciu ta formuła troszkę się wyczerpała. Nie spełniał on moich, tak powiem, oczekiwań i postanowiliśmy go w tym roku już nie organizować. Z tego co wiem, to organizatorzy ze strony siedleckiej mają swoje plany i pewnie będzie on gdzieś, gdzieś na Mazowszu kontynuowany.
Swoją drogą żal, bo Mińsk, oprócz moich festiwali oczywiście, na które przyjeżdża no, część Mazowsza, tego ludowego, folklorystycznego, miało jeszcze jeden termin majowy właśnie, bo to były eliminacje do Kazimierza, do Festiwalu Ogólnopolskiego przecież. I to znaczące eliminacje, powiedzmy.
No tutaj Mińsk zniknął jakby z mapy Mazowsza, jeśli chodzi o folklor troszeczkę.
No, tak się wydaje, natomiast ja trzymam kciuki za organizatorów, że jednak znajdą miejsce na Mazowszu, gdzie będą swoją, swoje dzieło kontynuować.
Bardziej sprzyjające. Może rzeczywiście dzięki temu dziełu to miejsce rozkwitnie.
Może w innym środowisku, może w inny, przy innej publiczności ten festiwal ożyje swoim własnym życiem, nowym życiem.
Może będzie inaczej. No tak jak pan zaznaczaliśmy jeszcze przedtem, że może Kałuszyn, może Kołbiel, może Kołbiel, bo to jest przecież taka folklorystyczna miejscowość i tam wójt Budyta dba o to rzeczywiście.
Może Kałuszyn, może Otwock, nie wiem. Tych miejsc, tych miejsc jest trochę rzeczywiście.
No powinienem się właściwie cieszyć z tego powodu, bo jedynymi festiwalami ludowymi czy folklorystycznymi w Mińsku będą moje, no ale, ale jakby się, jakby się mniej cieszę trochę, no. Bo lubiłem zawsze tu być w czasie festiwalu, a przecież to jest rzeczywiście nasza tradycja, którą powinniśmy chronić. No i jeszcze zapytam o jedną rzecz. Czy koszt tych festiwali, które tak często krytykowałem, będzie podobny w tym roku? Czy terminy będą takie same? Jak to będzie z tymi festiwalami? Chodzi Jana Himilsbacha, Skrzyneckiego i...
Koszt, koszt tak. Koszt jest podobny, te festiwale są cztery, które w zeszłym roku zostały.
Pan to sam robi w tym roku, czy...
Znaczy ja nic sam nie robię, bo ja sam to bym niewiele mógł zrobić.
Mhm.
Tutaj jest zespół ludzi, którzy nad tym pracują.
Przy pomocy organizacji społecznych również.
Przy pomocy, znaczy nie, nie, przy pomocy organizacji stowarzyszeń robimy festiwal cztery M. To jest jakby rzecz, rzecz, którą robimy wspólnie.
Tylko, tylko, tylko jeden, tak.
My jesteśmy takim organiz- organizatorem technicznym.
Tak.
Natomiast festiwal Himilsbacha, Skrzyneckiego i festiwal Orkiestr Dętych robimy tylko z Miejskim Towarzystwem Muzycznym.
Aha.
Terminy będą te same w tym roku, koszty podobne, budżet się nie, niewiele zmienił.
Mhm.
Od pierwszego września festiwal Himilsbacha, na początku listopada festiwal Skrzyneckiego, tak.
Czyli pierwszy tydzień września. Mhm.
I pod koniec sierpnia festiwal Orkiestr Dętych, który w, w, w czerwcu, od chyba dwudziestego szóstego czy dwudziestego siódmego czerwca.
A cztery M? Czerwiec, czerwcu.
W tym roku festiwal Orkiestr Dętych będzie troszkę taki wyjątkowy, ponieważ mija siedemdziesiąt lat Miejskiego Domu Kultury w Mińsku Mazowieckim i chcemy, żeby to był taki jubileuszowy festiwal.
Zapytam się jeszcze, czy gdybym ja chciał zorganizować, panie dyrektorze, wrócić na łono pałacu ze swoimi imprezami, wpuści mnie pan, czy nie?
Tak, oczywiście ja wpuszczam wszystkich, którzy tego chcą i oczywiście warunki są do, do ustalenia, nie widzę problemu. Jestem otwarty.
Bo może rzeczywiście, jeśli bym wybrał inny termin niż Himilsbachowy, to może byśmy się zmieścili, prawda, na sobotę, na niedzielę czy na sobotę.
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Ale to kwestia ustalenia terminu.
Oczywiście, technicznie.
Zapytam się jeszcze o scenę, skoro już tak rozmawiamy dokładnie. Niektórych denerwuje wielkość sceny, a małość sali, widowni. Z czym to było?
Mówimy o scenie na sali kameralnej.
Na, w sali kameralnej, tak, tak.
W tym roku zmieniły się przepisy. Od pierwszego Stycznia dwa tysiące piętnastego roku sala o tej kubaturze i z tyloma wyjściami ewakuacyjnymi może pomieścić tylko sto pięćdziesiąt osób. I ja tej liczby muszę się...
I tyle się mieści?
Tak. I tej liczby muszę się trzymać.
Mhm.
Wcześniej było to do dwustu osób. Teraz planujemy w wakacje zakup foteli.
Z dostawianymi krzesłami było dwieście.
Tak, tak. Teraz planujemy zakup foteli takich teatralnych, przytwierdzonych na stałe do podłogi, bo te, te też przepisy przeciwpożarowe to nam narzucają.
I też będzie sto pięćdziesiąt.
Tak, i musi być sto pięćdziesiąt przytwierdzonych do podłoża, ponieważ w razie paniki ludzie nie mogą się z tymi fotelami razem tratować, więc to będzie już...
W razie nadfrekwencji można będzie dostawiać coś, tak?
Tak.
Czy nie bardzo?
Ym, obawiam się, że nie. Tak samo w sali teatralnej na górze możemy tylko pięćdziesiąt osób pomieścić i to też jest wymóg, wymóg, no przepisy są takie. No więc to jest ta, ta sama scena, która była, dokładnie ta sama.
Tak, rzeczywiście, ale panie dyrektorze, ona wygląda dużo większa, jak jest w czerni.
No bo wydaje mi się właśnie, że ta, ta jest...
I to jest mylące. Dostawki były tylko chwilowe tutaj, tak?
Tak, na potrzeby jednego spektaklu, a teraz jest to scena, która jest taka jak była kiedyś, natomiast ona będzie w wakacje rozebrana, ponieważ jest z desek świerkowych, palnych, nieatestowanych i musimy zrobić podesty sceniczne atestowane.
Aha. Aha. Aha.
Są kasetony górne, bo też są cieknące, kapiące i z materiałów palnych.
Aha.
Podłoga musi być też inna, więc to wszystko będzie remontowane. W tym roku się tego nie uda wszystkiego, ale po kawałku.
Czyli ta sala kameralna będzie wyłączona, panie dyrektorze, na jakiś czas, prawda? Z użytku.
W przyszłym roku tak będzie wyłączona na czas remontu.
Aha. I sto pięćdziesiąt osób.
sto pięćdziesiąt krzeseł tak przytwierdzonych do podłoża, czyli takich teatralnych też atestowanych.
Przytwierdzonych do... Aha. No one muszą być takie węższe to, troszeczkę, prawda, żeby...
No tak jest, tak jest zdanie, żeby, żeby się jak najwięcej zmieściło, no, żeby te sto pięćdziesiąt było.
No tak, tak. No bo i przejścia muszą być te peposz i wszystko.
Tak, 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 tak. I tam też będą remonty garderób z tyłu, bo tam wszystko było zawalone śniegiem.
No pytanie jest takie, czy opłacało się remontować troszeczkę ją, troszeczkę przysposabiać, żeby ją teraz burzyć?
Ale to, to jest tylko farba.
A, tylko farba.
Tu nic nie było więcej robione.
Czyli niewielki koszt to był.
Nie, to było tylko jakby odświeżone na, na potrzeby spektaklu i tak zostało.
Mhm. Aha, aha. No tak, gdyby z tego zrobił jeszcze salę z foyer i z tej, tego, to by było może dwieście pięćdziesiąt osób by się zmieściło, a tak, a tak to... A, idziemy na górę, tak?
Mhm.
I co, dywanów pan na schodach kładł nie będzie?
Dywany też muszą być atestowane, też muszą, nie, nie, tak jak były, nie mogą być.
Aha. No rozumiem.
Natomiast no, póki co nie mamy na to forsy.
Aha. No przydałyby się tu jakieś, prawda?
No to jest to koszt około dziesięć tysięcy.
No właśnie.
Sala teatralna.
Szczytem życia każdego człowieka.
Próby mają. Mamy salę baletową i panie dyrektorze, ściany, mówi pan, są osuszone, tak?
Tak, tutaj jest na tych ścianach był...
Ale tutaj też sufit będzie pewnie wymieniany, tak?
Znaczy te wszystkie sufity muszą być zdjęte. Taki jest nakaz Straży Pożarnej.
Aha.
Ściany te zostały osuszone, wyremontowane, ponieważ był bardzo duży grzyb, duża wilgotność.
Aha.
Teraz już jest po takim wstępnym remoncie w miarę przyjemnie.
A czy ona y, nie jest za niska w ogóle, żeby tutaj ludzie przebywali?
Nie, tu jest normalna wysokość.
Tak?
No, spokojnie, tak.
Dopuszczalna, tak?
I tutaj żaden sanepid, żadna straż nie ma.
Dachu podnieść się już nie da, niestety.
No ja wiem, domyślam się.
Nie, jest to wszystko trzyma normy.
Aha. Tak.
Nie ma być Izbą Pamięci, czyli takim jakby zaakcentowaniem obecności Piotra Skrzyneckiego w Mińsku Mazowieckim. Wiemy, że Piotr Skrzynecki wychował się w Mińsku, był jego honorowym obywatelem. I taki był dowódcą siódmego Pułku Ułanów, tak, do trzydziestego dziewiątego roku.
No ojciec był, zdaje się, w siódmym pułku. Krótko chyba, krótko.
On chyba w październiku, trzeciego czy czwartego października zginął w Mościskach pod Warszawą.
Mhm.
No ale mieszkali tutaj Skrzyneccy i są związani z tym miejscem.
Tak.
Dlatego chcieliśmy jakby takie jedno wnętrze zrobić z Piotrem właśnie związane.
I co tutaj się odbywa, panie dyrektorze?
Tutaj się odbywają zajęcia warsztatowe dla dzieci, zajęcia wokalne, spotkania, zebrania, konferencje.
Aha.
Jeżeli ktoś ma ochotę zrobić komunię na przykład, czy konsolację, to też chętnie to miejsce wykorzystujemy, bo jest bliskość do ogródka w lecie, w sezonie, bliskość do, do pałacowej, więc to miejsce jest na różne sposoby wy- wykorzystywane.
Aha. To też wy... Aha. Tu jest wyjście bezpośrednio yy, na zewnątrz.
Tak, tak.
Mhm. Pokażmy to ludziom. Rzeczywiście mamy klatkę schodową i wyjście bezpośrednio na, yy, do ogródka pałacowej.
Do, do ogródka pałacowego.
Tutaj mamy dziurkę od klucza. Tak.
O, akurat jest za, zakluczony.
No, zamknięte.
Janka H. Kiedyś, to też miejsce, miejsce związane z naszym Menelem.
A, tutaj, tak? Czyli przez Janka H. do Piotra S, tak.
Do Piotra S, tak. Bo to też jest taka przestrzeń troszkę niewykorzystana, ale to już są jakieś pomysły na to, więc myślę, że jeszcze w wakacje coś się uda zrobić.
Aha.
A tutaj jest
No i już po Wielkanocy mamy, ale są i pisanki, są jajeczka, gal, tak.
galeria tak zwana zielona. W tej, w tej galerii pokazujemy właśnie pracę amatorów, pracę lokalnych artystów.
Aha.
Tutaj często nasi lokalni twórcy wieszają swoje rzeczy. Jest to takie wnętrze też przyjazne dla mieszkańców.
I przy okazji można od razu koncert urządzić, tak, i to jest jedno przy drugim. A właśnie tutaj mamy ten adoptowany do potrzeb kulturalnych hol pałacowy. Ile się mieści osób, panie dyrektorze?
osiemdziesiąt do stu.
osiemdziesiąt do stu. No tak. On otrzymał wtedy, kiedy kręcili yy, Brzezinę, tak, od Chabrowskiego i teraz jest...
Brzezinę, tak, od pana Chabrowskiego i teraz go przekazał po, po czterdziestu pięciu latach.
I to ten słynna dedykacja właśnie tak. Pana Łukaszewicza.
Co? Jest często.
No i oczywiście w pałacu nie braknie tego, czego chcą mamy, prawda?
I z czego bardzo często korzystają właśnie w sezonie letnim, czyli przewijak dla najmłodszych, żeby mieli gdzie skorzystać.
Szczególnie korzystają. Tak. Tak sprytnie to zrobione. Tak. Czyżby wyremontowane były łazienki, czy nie bardzo jeszcze?
Jedna.
Jedna. <laughs>
To jest tak zwany pokój gościnny. Tu można, może tak, może tutaj pracować.
Aha, czyli artysta przyjedzie wcześniej albo się zmęczy po występie na przykład i może, może sobie...
To jest pokój do wykorzystania dla dwóch osób.
Tak, także po weselu na przykład nowożeńcy mogą z tego pokoju skorzystać.
Yy, no ale tu raczej dla nowożeńców, panie dyrektorze, to może
Łóżka można zsunąć, a czasem, czasem można położyć dziecko czy schować wódkę.
można. No tak, tak.
Wszyscy,
A więc mamy pokój gościnny, mogą korzystać artyści, mogą korzystać y, para młoda, po, po...
wszyscy kto, kto tylko ma ochotę, przyjezdni, gości,
A właściwie kto się, gdyby na przykład było wolne i ktoś w Mińsku się zahaczy i, i nie będzie miał przespać się w pałacu.
miał ochotę przespać się w pałacu, to, to jest mile widziany, tak.
Jaka jest cena, panie dyrektorze?
Około dwieście złotych.
Aha, bez śniadania oczywiście.
No chyba, że się z, pałac, z pałacową dogada.
Aha, ale to już bez śniadania, bez niczego.
Tak, tak, tak.
No nie jest tanio, ale, ale to jest pałac.
No a to jest pałac. I za jakość się płaci.
Tak jest. No i na końcu, jak przystało na, <laughs> na wizytę, a właściwie to od łazienki powinniśmy zacząć.
My to robimy,
Nie, no ładnie jest zrobione, muszę powiedzieć.
my to robimy własnym kosztem, tak zwaną metodą gospodarczą, bazując na swoich pracownikach.
Tak. A właśnie ta łazienka jest trochę dostosowana do tego pokoju gościnnego, prawda?
Trochę tak, trochę tak.
Tak. Bo to ona taka hotelowa trochę jest. No. Tak, proszę Państwa, to jest co innego niż było jeszcze dwa lata temu. Tutaj to jest inny standard. Dobrze. Tak jak y, mówiłem, panie dyrektorze, życzyłbym sobie jako dziennikarz już y, dwudziestopięcioletni stażu, a jako właściciel czasopisma o dwudziestoletnim stażu, żeby współpracować, to po pierwsze, bo ja bardzo cenię kulturę i ludzi, którzy się nią zajmują, a po drugie, żeby nas informować, co my możemy robić na imprezach. Czy możemy filmować, czy nie możemy filmować. To było dla nas bardzo dobre z uwagi na to, że i ja, i moi dziennikarze jesteśmy wrażliwi na to, że jeśli poświęcamy swój czas, idziemy, prawda, chcielibyśmy wiedzieć, na co, co możemy uczynić w czasie imprezy, a wiem, że koncerty są swoistymi imprezami, prawda?
Tak. Koncerty, spotkania literackie są u nas bardzo często, bo właściwie raz w tygodniu i my na tę współpracę i z prasą lokalną, i z mediami, i z różnymi organizacjami społecznymi jesteśmy bardzo otwarci i myślę, że wszystko na, na roboczo uda nam się ustalić, że, że nie będzie problemu z tą współpracą.
Mhm. A ja się cieszę, że po jakichś takich miesiącach troszeczkę niedosytu odnośnie współpracy wreszcie doszliśmy do porozumienia i stać nas na to porozumienie i każdego Polaka powinno by <laughs> stać w imię kultury oczywiście, dla dobra kultury.
Absolutnie, absolutnie.
Więc róbmy, róbmy wszystko dla dobra kultury, panie dyrektorze.
Róbmy swoje, jak mawia Młynarski.
A ja panu życzę wszystkiego najlepszego w tym pałacu. Gabinet ma pan ładny, proszę zobaczyć, proszę państwa. To jest gabinet pana dyrektora. Pierwszy raz filmujemy właśnie ten słynny również napis. To ten cytat z Himilsbacha, prawda? Tyle dróg budują, tylko hmm, nie ma dokąd iść.
Tak, to jest, to jest obraz, który gościł na wystawie w pałacu jeszcze za czasów mojej poprzedniczki, za czasów pani Markowskiej w roku dwa tysiące dwunastym była wystawa malarstwa zorganizowana właśnie podczas festiwalu Himilsbacha.
Tak. Tak.
To byli młodzi twórcy z Mazowsza i z, z całej okolicy, którzy byli w jakiś sposób zainspirowani Himilsbachem.
To jest poplenerowa sprawa.
To jest po, powystawowa. I my, jeden z tych obrazów, właśnie jeden z tych, z tych malarzy, pan Adam Sutryk, właśnie swój obraz zostawił w pałacu.
Powystawowa.
Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie dziękuję bardzo.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V?